Welcome to paradise. Here we're all infected.
Cześć, z tej strony Moriturus. Witam w kolejnym odcinku serii Dying Light Stay Human. W drugim odcinku kontynuujemy wątek właściwie zakończonego w poprzednim odcinku prologu, czyli zwiedzaliśmy sobie jakąś tam willę. No i teraz od Spike'a, tego samego z pierwszej części, dowiedzieliśmy się, że mamy iść w kierunku wieży i tam otrzymamy dodatkowe informacje. Lecimy. Ciągle nie widzę tutaj, pamiętacie? Tak jak było w pierwszej części zegara, albo ja jestem lekko ułomny. Co? Aha, czyli tak to działa. Kurtka. Nie mam żadnej maski. Aha, dobra. I to jest co? To jest w użyciu. Okej. Skoro z tego robimy apteczki, to okej. Pszczółki, bzbzy. Okej, czyli skoki, takie inne. Niebieski pasek nam zużywa. No dobra.
Okej, dobra. Czyli takie rzeczy też. Czy nie mogę sobie tutaj tak boczkiem, boczkiem chodzić? Się w ten niebo odbije od wody, ale może tędy będę mógł zejść. Nie chcę mi się do tej wody wskakiwać na razie. No dobra, nurkujemy w takim razie. Jak słyszycie dźwięk kołowrotka, to tak, to chomiki postanowiły się obudzić. Ale to jest piękna jesień, naprawdę, kolory są świetne. Te lilie wodne, nenufary. Dobra, teraz tak. Obrażenie 18, 18, trwałość 40. Dobra, to będziemy tym jechać na razie. Co teraz? To chciałem. Dobra. A scrollem nie mogę? Nie mogę. To jeszcze jedna rzecz. Paskudne rany. No dobra, trwał ten.
Gryzonie.
Pierwsze cięcie. Czyli standardowo możemy je przeszukać. Jak oglądaliście moje poprzednie, pierwszą część, to wiecie, że ja lubię tutaj jednak craftować i zbierać rzeczy. Oczywiście do pewnego momentu, bo później już jest tego dużo, ale na samym początku tak, to jest potrzebne, okej. Tak hydraulika, podnieś, okej. Dobra, tam muszę iść, spoko, ale tutaj jednak ten domek zwiedzimy sobie. Pierwszy domek to możemy go jakoś zwiedzić, zwłaszcza jest jakaś chatka rybacka, to tu mogą być fajne rzeczy. Co my tu mamy? Dobra, to to. Dobra, muszę jeszcze ogarnąć, jak się to zmienia w takim razie. Ciekawe, czy będzie też można zużyte sprzęty sprzedawać, tak jak w jedynce. Puszki, szmaty, spoko. Wszystko zebrane. Brakuje mi tutaj ewidentnie latarki.